Dzień dobry. Witam Was w pierwszym odcinku z serii. Ponieważ tak robię serię, to będzie seria z No Man's Sky. Wydałem na tę grę fortunę i mam nadzieję, że to wydanie na nią fortuny się opłacało. Dlatego klikamy graj. Tutaj sobie robiłem jakieś takie save'y, żeby sobie obczaić, jak to wszystko działa. Ale dobra, to jest nieważne. Klikamy nową grę. I z tego, co widzę, są to różne tryby. Myślę, że weźmiemy normalny, bo no cóż, po prostu. Dlatego klikamy sobie normalny i zaczynamy. Zaczynamy naszą grę. W trakcie, kiedy to mi się ładuje milet lat, bo no, już mi się komputer dymi. Czekajcie, przyniosę bekon z lodówki, to upiekę na tym komputerku. Sorki, musiałem wziąć bekon. Kładziemy na komputerek i już się piecze. No i będziemy mieli na koniec bardzo dobry. Ja tu widzę, mam nadzieję, że nic nie przegapiłem. Widzę tutaj jakieś żółte, mgliste gwiazdy. O, zamieniają się w czerwone. To są gwiazdy, nie? Te czerwone to one chyba te jakieś krasnoludki, nie, karły, tak, one wybuchną. Co? Nie, nie znam się na tym. Biało, inicjalizację, jasne. Gdzie ja mam E? Tu mam E, dobra.
Rozpoczęto inicjalizację kombinezonu systemu Atlas.
Rozpoczęto inicjalizację kombinezonu systemu Atlas.
Podtrzymania życia włączone.
Systemy podtrzymywania życia włączone.
System tarczy kinetycznej działa.
System tarczy kinetycznej działa. To jest klimatyczna muzyczka, której wy nie słyszycie, bo ściszyłem grę, bo tak.
Napęd plecaka odrzutowego działa.
Napęd plecaka odrzutowego działa.
Narzędzie z modułem lasera wydobywczego działa.
Multinarzędzie z modułem lasera wydobywczego działa. Czyli wszystko.
Inicjalizacji użytkownika zakończona.
O kurde, to ja jestem astronautem. Ej, bo mi się tu... Jak tutaj się popatrzy, tutaj w dolnym rogu... No. Tu.
Ochrony toksycznej.
Na dole się wyświetla, że ogólnie tu jest mega super toksyczna ta planeta. Tego nie wiem, co my zrobimy tutaj. Bo my tu zaraz zginiemy od tej toksyczności. Jeju. Ale tam coś jest, może się tam uda nam schować. Przepraszam, że tak robię taki wstęp, ale... Wstęp. Co ja gadam? Przepraszam, że tak nie robię tego, co mi mówią i przedłużam i w ogóle robię... Po prostu chciałem się tutaj schować, żeby mnie ta toksyczność nie zjadła. Oby...
Ochrony toksycznej spada.
No. Halo? Puści mnie ktoś? Halo? Uuu. Jest tu ktoś? Hello? Gdzie jest wejście? Uuu. Ej ty. Robociku. Może ty mi powiesz, co? Ej. Wiesz, gdzie jest wejście? Ej, wiecie, gdzie jest wejście? Szybko. Powiedzcie mi, gdzie wejście, zaraz umrę od toksyczności. A... No powiedz, gdzie wejście? Gdzie jest wejście? Powiedz mi.
Drony strażników aktywne.
Co się stało? A, halo. Dobra, nie będę. Muszę wejść do środka. Proszę mi pomóc. Ej, ale weźcie mi otwórz. Nie, strzelają do mnie. A, ja uciekam. Aha, ała, dostałem, a. Muszę się bronić. Gdzie one są? Tu. A macie. A masz, moim laserkiem.
Że co? A, idź ode mnie! Co to jest za trójkąt? Ja już się pogubiłem. Ej, no nie, no dobra, inaczej. Okej, więc tak. Tak jak już mówiłem, wylądowaliśmy na jakiejś planecie. Grzybki tu są. I jest bardzo toksyczna.
Ochrony toksycznej spada.
Jest bardzo toksyczna. Innymi słowy, zaraz zginiemy.
Cywilizacji użytkownika zakończona.
Dobrze, więc tak jak już mówiłem, jesteśmy tutaj na jakiejś planecie. Całkiem spoko planecie. Da się tutaj żyć. Jakoś da się tutaj żyć. Mamy naszą tarczę przeciwcieplną, którą możemy doładować azotanem wodoru, czy czymś takim. Tak, więc mamy znaleźć sód. Aha, nie, nie możemy znaleźć sodu, bo żeby znaleźć sód, potrzebujemy skanera, a żeby mieć skaner, potrzebujemy pył terryfowy, jeżeli dobrze umiem czytać, a raczej nie umiem czytać. Żeby go pozyskać, musimy niszczyć takie małe kamienie naszym zielonym laserem. Dlatego, no cóż, bierzmy się do roboty. Dobrze, więc mamy już dość pyłu terryfowego, więc naprawiamy nasz skaner. I teraz za pomocą przycisku C znajdujemy sód. Dokładnie. Mamy też nasz jetpaczny jetpack. Jak można zauważyć, jest tutaj trochę gorąco na tej planecie, ale za pomocą tego właśnie sodu Za pomocą tego właśnie sodu możemy doładować naszą tarczę przeciwcieplną, żebyśmy mogli tu przeżyć. Tak samo zrobimy z tą tutaj roślinką, jak i tamtą, by mieć trochę zapasu tej ochrony przeciwcieplnej. Proszę bardzo, naładowane do pełna i możemy hasać. O, jakie małe to. Zaoferuj żywność. Aha, pastylki stworzeń, co? To brzmi dziwnie. Co my mamy teraz zrobić? Airship ze sprintem. Mamy sprint. Możemy sprincić w ten sposób i możemy również latać w ten sposób. Również za pomocą C. Co to mnie? Aha, ta roślina mnie ugryzła, dobra. Również za pomocą przycisku C możemy znaleźć różne materiały. Prawda? Aha, bo to się musi naładować. Dobra. I co my mamy zrobić? Co my mamy zrobić? Tam mamy taki czerwony sygnał w odległości 531 Jupiterów. No to spacerek jak do żabki po zupkę chińską. Dlatego lecimy. A już to widać. No, super. Co to w ogóle jest za kosmiczny lis? Dobra. Dziwne dźwięki wydaje. Lecimy. Siu. Mam taką taktykę, że jak latam, gdzie tutaj w dolnym rogu prawym mamy taki znaczek, który mi się zużywa, jak używam jetpacka, to ja tego używam w ten sposób, że nigdy nie zużywam całego, tylko jak już mam troszeczkę, to opadam i używam tej reszty, żeby wyhamować. Taka moja tajna taktyka. No i tutaj trzeba będzie przelecieć nad przepaścią. Uda nam się... Nie. Ała, a nie tak dużo nam zabrało. Pewnie jest inna grawitacja, więc tak bardzo spadanie nie boli. O, coś tu się dymi? Uch. Wait a minute.
Dobra, lecimy. Czy to jest statek? Wow, uwielbiam statki. Wihi! Jej, statek. Ależ się cieszę. Fajny. I to co? Ej, kula. Mogę w nią wsadzić łeb. O, nie wiem. Ojej, ale mi... Ej, fajny helmet. Interakcja. No, to czytajcie, co nie chce mi się czytać dla was. Nadawanie. Czytamy różne rzeczonki. Zbadaj rozbity statek. Włazimy do środka i odlatujemy sto... A. No tak, on jest zepsuty. Z atlasem. Nieregularne. Silniki startowe offline. Silnik offline. Na dziwnej planecie nie mam wyposażenia i grozi mi niebezpieczeństwo. Nie pamiętam swojego przybycia tutaj. Brak mi wrażenia przeszłości. Ale no pewnie zapiłeś wódkę piwem. Zdarza się. Ale przynajmniej statek chyba mnie podłącz egzokombinezon, poproszę. Egzokombinezon podłączony. Sugestia: pilot powinien przeprowadzić coś tam, sardynki. Tak. Samonaprawa zinicjalizowana. To się samo dla mnie naprawi? Jasne, że nie. Potrzebujemy blachy metalowej i łaty hermetycznej. Co? To tak. Blacha metalowa. Pamiętam, blachę metalową robi się z tego pyłu terefefyfo... No, z tych kamieni. Ciekawi mnie, czym są te czerwone, jakby, wiecie, takie śmieszne. Dokładnie, teraz wchodzimy sobie w inwentorię i kraftujemy blachę. Coś tam, obiekt wytworzony. Teraz wchodzimy sobie w taba. Silnik pulsacyjny naprawiamy za pomocą blachy. Teraz będziemy potrzebowali...
Diagnostykę. Potrzebujemy sprawdzić diagnostykę. Krytycznie uszkodzony, brak kluczowych elementów. Nie można... Czekajcie, poprawię się na krześle. Syntezować wymaganych komponentów. Silnik pulsacyjny wymaga łaty hermetycznej. Poproś o pomoc. Zalecenie. Łatę hermetyczną w pobliżu. A to... No to idziemy po łatę hermetyczną. Do widzenia. A, tylko gdzie? Tak, tu mamy mapę planet. Oczywiście, że bierzemy mapę planet. Super. Tab. Mamy mapę. E. Wii! O kurde. Duże to. O, tak daleko? Jak daleko to jest? Ile? A, tam. Niecały 1000 Jupiterów to. To wiecie, jak w jednej żabce nie mieli doładowań do Steama, to trzeba iść do tej dalszej. To mniej więcej tyle. To nie jest aż tak... <gasps> Cóż to jest? Ej, ty! Ależ masz kozackie rogi! Czekaj, chcę cię A to co? A, to już nie pytam. Zabiję cię. Nie no, żartuję. Uciekaj. I nie wracaj, nie chcę cię tu więcej widzieć, ty dwunożny diplodoko antylopie. Co? Nieważne. Przestanę nazywać rzeczy. Jak to burza ognia? To brzmi jak jakaś, nie wiem, jak jakaś nazwa techniki Spinjitzu z Lego Ninjago. A nie jak zjawisko pogodowe. Widzę jaskinię, może się schronię. To szybko by się przydało. Czy mogę się ślizgać kontrolem? Jasne, że nie. Muszę się schronić w jaskini, zanim mnie zje ogień? Pytajnik? Nic. No to super, jeszcze podtrzymanie życia mi wysiadło. No szybko. Do jaskini.
Odkryto obszar. O! Mam sód. To jak wyjdę, będę mógł naprawić tą osłonę hermetyczną, czy inne coś. Ale na razie do jaskini. Czy mam jakąś latarkę? Ej, bo tam pisało, że w jaskini... Tam było napisane, że w jaskini będę bezpieczny. Minerał? Mogę to wykopać? Oczywiście, że nie. A to? Też nie mogę. Słyszę kroki. O, latarka! Nie moje. Co tam jest? Boję się. Tam jest dalej ta burza ognia? Bo ja chcę już wyjść. Tak jest. Ile ja tu będę musiał siedzieć? Bo ja nie chcę. 10%. Mogę to jakoś podładować? Tlen. Mamy tlen. Inaczej, mam plan. Wezmę sobie, podładuję. Mam sód, żeby naładować tą moją ochronę przed ciepełkiem. O, a to niebie... Co stać? Czemu się zrobiło ciemno? Nie wiem, ale to niebieskie. Tym chyba mogę naładować sobie życie. Tak? Wait. Nie, to Dio Cox. Gdzie jest najbliższy Junior Cox? I co to jest za żółte? Ej, bo ja się boję, że tu coś mi wyjdzie, jakiś Slenderman i mnie... Ja coś słyszę, jakieś... Co to jest to żółte? Nie wiem, ja stąd wychodzę. O, nie ma burzy, super. Prawda, że nie ma? O,
Zasilanie kombinezonu wyczerpane.
czy wyczerpane? Czy ja Czy to jest... Diowodoru? Tak. Bo to jest to, czego potrzebuję, prawda? Nie. Szybko.
Podtrzymanie życia wyłączone.
No to super. Zaraz umrę. Czy to jest tlen? Tak. Tlen moje... Kurna, szybko. Tlen, tak. O Maryju, ale było blisko. Było tak blisko, że zacząłem się zwracać do tych. O nie. O, w takim świetle jetpacka jestem różowy, nawet ładnie to wygląda. Tak. Na początku chciałem zakończyć odcinek na naprawianiu statku, ale teraz myślę, że przez tą burzę będziemy musieli to trochę przedłużyć i myślę, że zakończymy ten odcinek, jak zbierzemy tą powłokę Hermesa. Co to? O kurde! Zestrzel się. Co to było? Jo, jak ja naprawię mój statek, też takim będę latał i mu będzie łyso. Co to? Co ma? Zdrowie maksymalne? No nie widzę tego. To nie. Jak to zdrowie maksymalne? Mi to bardziej wygląda na to, że... Co to było? Kolejny statek, mam nadzieję, bo ja...
Energia podtrzymania życia niska.
Dobra, czaję. Muszę więcej tlenu. HH2O. Nie, O2. H2O to woda. Ale jestem głupi. Dobra, tam. Czym jesteś? Co to jest? Giń! A to? A! Stateczek, ale dobra, mieliśmy tlen. Gdzie jest tlen? Tlen. Tu. C plus to jest węgiel? No mam nadzieję. Tak, tlen. Tab.
Technologia naładowana.
Dobra. Mamy trochę mniej niż 50% naładowania. No to dobra. Jakoś to nam ujdzie. A o, mamy sód. Sód też się przyda do tej ochrony Hermesa, tak? No, wiecie, tego, żeby mi za ciepło nie było, jak burza jest. Czy coś... Mamy tam iść, już mi się miesza. Ale dobra, lecimy.
A to co? Mają tam Wi-Fi? Zakopanych. Do Zakopanego to ja nie chcę. Dużo tam śniegu. Co to? Ale spoczko. Wpuśćcie mnie do środka.
Temperatura się stabilizuje.
Co to? Czytajcie se, nie będę wam czytał, bo mi się nie chce. Przyjmij zaopatrzenie. Wypluwa zaopatrzenie. A tfu! Masz. O! Łata hermetyczna. Super. Normalnie bym sprawdził, co jest w tym drugim, ale musimy się O kurde. Normalnie bym sprawdził, co jest w tym drugim, ale mogę to zrobić później, a teraz to chcę do... Nanorurki węglowe. Czego to ludzie nie wymyślą? Tak, potrzebuję węgiel. Potrzebuję węgiel, no nie? Żeby... Nie pył tefryfowy, ani nie to, czymkolwiek by to nie było, tylko węgiel. Po co? Już wam mówię, żeby zrobić nanorurki węglowe. Żeby z nich zrobić wizjer, bo chcę do domu. Kombinezon, nanorurki węglowe. O, multinarzędzie, modyfikuj. No. E. A, błyskacz! Ole, metal chromatyczny, jak w Brawl Stars te chromacidła jakieś były. Chyba. Analizuj obiekty. Dobra, analizujemy tego. I co? No, jakiś gniotek. Dobra. Statek kosmiczny F, tak? Tam jest. 800, 700 trochę... 700 dużo Jupiterów. O, co to? Zastrzelę go, hehe.
Niska znowu. Co to jest za energia, jak mi... O, widzę chyba tlen, tak? Ale by wpadł. Centymetry, dobra. Ojeju, to zaczyna się robić nudne. Wracam do statku. Naprawiamy. Wracamy do statku, wkładamy tam tą powłokę i kończymy odcinek. Ale następny już niedługo. No obiecuję. Może nawet tego samego dnia. Nie no, żartuję sobie. Tak, lecimy.
No, tak jakby nagranie mi się urwało, ale historia jest bardzo prosta. Wróciłem do statku i naprawiłem ten tam silnik pulsacyjny i tyle.